Rozszerzanie się Unii Europejskiej to jest również poszerzanie strefy pokoju w całej Europie. Bałkany stają się częścią Unii Europejskiej, ponieważ cały świat potrzebuje silnej i stabilnej Europy. Witaj, Chorwacjo, dobro nam doszła Hrvatska.
Proszę Państwa, wielkie brawa, symboliczny moment.
Naprawdę jestem szczęśliwy. Ja myślę, że chorwacki naród też jest szczęśliwy. Co on obawi? Co on obawi? Europa nie jest miód i mleko, jak mówią Chorwaci. Ale myślę, że razem uda nam się rozwiązać wszystko. Dziękuję wam wszystkim, że dzisiaj jesteście z nami. Polacy jesteście świetni. Dziękuję wam bardzo.
W tym momencie, kiedy mówimy o tym, że być może proces integracyjny przeżywa pewien kryzys, widzimy, że są chętni, żeby wziąć udział w tym procesie, więc to jest bardzo pozytywne zjawisko.
Uwielbiam Chorwację. Byłam tam już 8 razy. We wrześniu jadę nawet w podróż poślubną. Uwielbiam chorwackie wino, chorwackie kobiety są piękne, piękne widoki, cudowne morze.
Studia na filologii serbskiej i chorwackiej dają nam oryginalność, pewną indywidualność, ponieważ są to studia niszowe. Jest coraz więcej pracy. Teraz Chorwacja wchodzi do Unii Europejskiej, więc tej pracy dla tłumaczy przy ambasadach będzie jeszcze więcej.
Cieszymy się bardzo, że mimo kryzysu Chorwacja weszła do Unii Europejskiej. To zwiększa stabilizację w Unii i jej postrzeganie na zewnątrz. No i Chorwacja jest piękna, także myślę, że teraz ta nasza europejska wymiana dobrych energii i ludzi będzie wzmożona i będziemy się wszyscy z tego powodu cieszyć i się cieszymy.